Oliwa to jedna z najpiękniejszych i najstarszych dzielnic Gdańska i to będzie opowieść właśnie o niej. Miejsce, które zachwyca swoimi zabytkami i naturą. W tym filmie przybliżymy Wam jej historię i mamy nadzieję, że dzięki Wam w przyszłości odkryjemy więcej jej tajemnic.
Dzień dobry wieczór, ja jestem Kamil, za kamerą Wojtek, a to jest kanał Stary Ziomek i Morze. Oliwo, witaj.
Początki. Historia Oliwy wiąże się nierozerwalnie z historią opactwa cysterskiego, które działało na tych terenach od końca dwunastego wieku do początków wieku dziewiętnastego. I tak prawdopodobnie, gdyby nie owo opactwo, które istniało na tej ziemi przez kilkaset lat, to mała wioska pod Gdańskiem najprawdopodobniej nigdy nie zaznaczyłaby się w annałach historii, a przynajmniej nie w tym stopniu, w jakim to uczyniła.
A czy mnisi byli pierwszymi ludźmi w Oliwie? Oczywiście, że nie.
Z badań archeologicznych, które przeprowadzono tutaj pod koniec dziewiętnastego wieku, między innymi u podnóża Pachołka, wynika, że pierwsze ślady osadnictwa datuje się już na epokę żelaza, czyli około dwa i pół tysiąca lat temu. Cystersi do wioski nad Bałtykiem przybyli z Kołbacza pod wodzą opata Dietharda na zaproszenie władców Pomorza, a dokładnie Sambora pierwszego. Obecnie to miejsce wygląda zjawiskowo, więc i zachwyt mnichów musiał być wtedy wielki. U stóp wzgórza, obecnie zwanego Pachołkiem, postawili klasztor. W tym miejscu, albo nieopodal, znajdowała się wcześniej osada, więc i rąk do pracy było pod dostatkiem. Cystersi to miejsce nazwali Oliwą, co miało mieć przez lata znaczenie symboliczne, nawiązujące do drzewka oliwnego. Trzeba dodać, że w drugiej połowie dwudziestego wieku polscy językoznawcy negowali to tłumaczenie, uznając, że nazwa Oliwa to zniekształcenie słowiańskiej nazwy Oława, określającej przepływający przez osadę potok. I gwoli ścisłości, nazwa Oliwa pojawiła się po raz pierwszy w dokumencie fundacyjnym z tysiąc sto siedemdziesiątego ósmego roku jako Olywa. Tu też można dodać, że od tego momentu zaczęło się przekazywanie cystersom przez władców pomorskich ziem i wiosek. I tak na przestrzeni lat w ręce zakonu trafiła Rumia, Strzyża, Jelitkowo, Zaspa, Kępa Oksywska i wiele innych miejsc.
Polityka książąt pomorskich spowodowała, że pod koniec trzynastego wieku do klasztoru należało już kilkadziesiąt folwarków. Posiadłości cystersów rozciągały się od Gniewu po Żarnowiec i od Mierzei po Bytów.
Czasy książąt pomorskich i zakonu krzyżackiego.
Cystersi dysponowali ogromnymi zasobami. Szybko rozbudowali zespół klasztorny, a około tysiąc trzechsetnego roku wznieśli ten oto kościół świętego Jakuba, przeznaczony dla okolicznej ludności.
Jednak historia tego miejsca związana jest z licznymi grabieżami i napadami. Po raz pierwszy klasztor ucierpiał w tysiąc dwieście dwudziestym szóstym roku. Wtedy też Prusowie doszczętnie spalili klasztor, wcześniej go okradając. Duchowni wraz z opatem Etlerem zostali uprowadzeni, następnie zabrani w okolice wałów Gdańska, gdzie zostali zamordowani. Po dziesięciu latach, gdy klasztor został odbudowany, Prusowie w akcie zemsty za działania Świętopełka ponownie obrabowali cystersów i zniszczyli świątynię. Zginęło wtedy sześciu mnichów oraz trzydziestu czterech ludzi ze służby. W nowej sytuacji politycznej od tysiąc dwieście czterdziestego szóstego roku do tysiąc dwieście pięćdziesiątego drugiego zakon krzyżacki trzykrotnie atakował klasztor, rabując jego dobra.
Pod koniec trzynastego wieku umarł Mściwoj drugi, którego pochowano w kościele klasztornym, tak jak i innych pomorskich władców, którzy Oliwę wybrali na miejsce swojego wiecznego spoczynku.
Po nim władzę na Pomorzu przejął książę Wielkopolski, Przemysł drugi, który następnie stał się królem Polski. Władysław Łokietek był kolejnym, który dzierżył berło i on, tak jak jego poprzednicy, potwierdził wszystkie przywileje i nadania dla opactwa cystersów w Oliwie. Klasztor w spokojnych czasach zaś obrastał w bogactwo i jego siła na terenach okalających Gdańsk była znaczna. Duchowni czerpali zyski ze wsi folwarków, otrzymywali opłaty z dzierżawy młynów oraz sprzedawali w karczmach piwo warzone w browarze oliwskim. Dzięki zakonowi i działalności klasztoru wokół niego rozwijało się rzemiosło różnej maści.
Duże znaczenie miał przy tym potok oliwski, gdzie zawsze tętniło życie w kuźniach, tartakach, młynach i innych warsztatach.
Spokój nie był jednak nigdy domeną tego miejsca. W marcu tysiąc trzysta pięćdziesiątego roku w wyniku nieszczęśliwego przypadku doszło do pożaru, w wyniku którego doszczętnie spłonął kościół i klasztor. W ciągu kolejnych pięciu lat kościół został odbudowany i przyjął gotycką formę, która zachowała swoje kształty po dzień dzisiejszy. Wtedy też większość środków na odbudowę przeznaczył zakon krzyżacki.
Prawie sto lat później miał miejsce najazd wojsk czeskich husytów sprzymierzonych z Polską przeciw Krzyżakom. W tysiąc czterysta trzydziestym trzecim roku husyci dokonali pokaźnych zniszczeń i spustoszyli Oliwę, zaś konwent oliwski schronił się w Gdańsku.
Ponad dwadzieścia lat później doszło do wojny trzynastoletniej, która przyniosła ogromne zniszczenia wsi i folwarków klasztornych. W tysiąc czterysta sześćdziesiątym roku polskie oddziały zajęły opactwo i przekształciły je w obiekt militarny, gdzie stacjonowało około sześciuset żołnierzy.
Sześć lat później Krzyżacy utracili panowanie nad Pomorzem Gdańskim i tak dla klasztoru oliwskiego skończyły się problemy z zakonem. A ty, drogi widzu, jeżeli uważasz, że ten film jest zwyczajnie dobry, to zachęcamy do jego polubienia i udostępniania, a także subskrypcję tego kanału, jeżeli tego nie uczyniłeś. Na końcu tej opowieści zaś będzie pewne ogłoszenie dla osób, które chcą od nas lepszych i ciekawszych produkcji. Zachęcamy do wytrwałości i opowiadamy dalej. Od szesnastego wieku do rozbiorów. W szesnastym wieku Gdańsk i Pomorze zaczęło zmieniać się pod wpływem reformacji, a idee luterańskie zyskiwały na popularności.
Szlachta pomorska zaczęła wtedy żądać od cystersów, aby ci dołączyli do zakonów żebraczych i opuścili klasztor i żyli z jałmużny. Oczywiście zawsze chodziło o pieniądze.
Dochodziło do fali zamieszek i plądrowano kościoły katolickie. Za duchownymi stanął wtedy król Zygmunt, zlecając wojewodzie Jerzemu Barzyńskiemu opiekę nad opactwem oliwskim. W tysiąc pięćset czterdziestym roku nastąpiła jednak pewna zmiana, gdyż uchwalono, że klasztor ma płacić na szkolnictwo, co oczywiście nie podobało się cystersom. Tego samego roku podjęto próbę przekazania dóbr klasztoru w Oliwie i Pelplinie biskupowi diecezjalnemu, ale duchowni mieli jednak na tyle silne wpływy u władzy, także król potwierdził ich stan posiadania. Trzeba nadmienić, iż w wyniku reformacji inne opactwa na Pomorzu przestały istnieć. Pamiętajmy, że Gdańsk wtedy był miastem protestanckim i pomimo, że znajdował się w obrębie korony Królestwa Polskiego, takiego buńczuczny charakter sprawiał, iż dążył do niezależności. W tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku Kacper Geszkał zajął stanowisko opata Oliwy. Jego celem było między innymi zjednoczenie Prus Królewskich i Gdańska z koroną, a to się nie podobało gdańszczanom.
Kilka lat później doszło do zbrojnych starć pomiędzy Stefanem Batorym a stolicą Pomorza, podczas których opactwo cystersów zostało dwukrotnie obrabowane z uwagi na fakt, iż stało po stronie króla. Geszkał uciekł wtedy z Oliwy, ale klasztor niestety spłonął. Był plan doszczętnego wyburzenia budynku, ale na czas przybyły wojska królewskie pod wodzą starosty Wejhera, który uratował to, co pozostało.
Koniec końców strony konfliktu doszły do porozumienia i Gdańsk zobowiązał się do wypłacenia odszkodowania w wysokości dwudziestu tysięcy dukatów i tym sposobem już w tysiąc pięćset osiemdziesiątym trzecim roku klasztor został odbudowany.
Należy również dodać, iż w szesnastym i siedemnastym wieku nad Potokiem Oliwskim znajdowało się około dwudziestu trzech zakładów przemysłowych. I nie ma się co dziwić, gdyż powyższe tereny były przepiękne i powstawały tu liczne rezydencje bogatych kupców. Jeszcze w połowie siedemnastego wieku na trakcie z Oliwy do Strzyży, czyli obecna ulica Polanki, powstawały dwory oliwskie. W dniu osiemnastego sierpnia tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku ze Szwecji do Polski powrócił z koroną król Zygmunt trzeci Waza. W Gdańsku przebywał prawie dwa tygodnie i pod koniec wizyty przybył również do Oliwy. Klasztor wtedy nabierał kolorytu dzięki wysiłkom ówczesnego przeora Filipa Adlera. Na początku siedemnastego wieku budynki zakonu zostały otoczone murem obronnym, zaś dobra klasztorne zaczęto deponować w Gdańsku. Mniej więcej też w tym czasie w centralnej części oliwskiej wsi, naprzeciwko bramy klasztornej, zbudowano wielką karczmę. W dniu dziesiątego lipca i piętnastego sierpnia tysiąc sześćset dwudziestego szóstego roku Szwedzi dokonali grabieży na terenach opactwa.
Przez kolejne lata panował w Oliwie spokój, do czasu wybuchu wojny ze Szwecją w tysiąc sześćset pięćdziesiątym piątym roku.
Rok później wojska szwedzkie wkroczyły do klasztoru w Oliwie, ale szybko zostały wyparte przez oddziały z Gdańska. Wojna zakończyła się jednak dopiero w tysiąc sześćset sześćdziesiątym roku, zaś traktat pokojowy został podpisany w Oliwie i jest to chyba najbardziej znane wydarzenie w dziejach tego miejsca. W tysiąc siedemset trzydziestym czwartym roku podczas oblężenia Gdańska przez wojska saskie i rosyjskie budynki klasztorne w Oliwie cudem uniknęły zniszczeń, nie podzielając tym samym losu pobliskich młynów i dworów nad Potokiem Oliwskim, czy też wioski Sopot. Po tych wydarzeniach zaczęły się trochę lepsze czasy, co było związane z umiejętnym zarządzaniem przez opata Jacka Rybińskiego. Dzięki jego działaniom majątek klasztoru został pomnożony. Przebudowany został pałac opatów, ufundowane zostały wspaniałe organy oraz zainwestowane zostały fundusze w powstanie rokokowego parku, a także odnowiony został kościół świętego Jakuba.
Czas po rozbiorach.
Po pierwszym rozbiorze Polski Oliwa trafiła w ręce państwa pruskiego. Wieś liczyła wtedy około pięciuset mieszkańców i znajdowało się tutaj siedemdziesiąt zabudowań.
Wtedy też władze skonfiskowały majątek cystersów oraz została zlikwidowana administracja klasztorna. Powstało sołectwo oliwskie, a od tysiąc osiemset czwartego roku siedzibą oliwskiego sołtysa stał się dom bramny. Oliwa głównie skupiała się wtedy wokół obecnych ulic Stary Rynek Oliwski oraz Kwietna. Trzy lata później do Gdańska, a także i do Oliwy wkroczyły wojska napoleońskie, zaś na terenie klasztoru powstał lazaret. Napoleon odwiedził wtedy Oliwę oraz klasztor. Już siedem lat później władza w Gdańsku, a tym samym w Oliwie ponownie się zmieniła i przeszła ponownie w ręce pruskie. Faktyczny koniec klasztoru w Oliwie miał miejsce w tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym roku. Do tego czasu zakończyło się przyjmowanie nowicjuszy, administrację opactwa przejęło państwo pruskie. W międzyczasie, bo w tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku powstała bita droga, która połączyła Oliwę z Gdańskiem. Niedługo potem powstały przy niej osiedla robotnicze. Domy były budowane zarówno wzdłuż głównego traktu, czyli przy ulicy Polanki, a także wzdłuż dzisiejszej ulicy Opata Rybińskiego. W tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku na terenie Oliwy miały mieszkać czterysta osiemdziesiąt cztery osoby, które głównie posługiwały się językiem polskim. Od dziewiętnastego wieku do końca drugiej wojny światowej. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku do Oliwy została włączona wieś Polanki, Dolina Szwabego oraz Młyniec. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku zaś w Oliwie pojawiła się kolej, która połączyła to miejsce z Gdańskiem i Koszalinem, a tym samym zwiększył się napływ ludności pochodzenia niemieckiego. Jeszcze dziesięć lat wcześniej w Oliwie mieszkało około dwóch tysięcy osób, by w tysiąc dziewięćsetnym roku prawie sześć i pół tysiąca. Pod koniec dziewiętnastego wieku zostały wybrukowane główne ulice Oliwy, to jest Opata Rybińskiego, Kwietna, Cystersów i droga do Jelitkowa.
Zabudowa Oliwy w tym czasie zyskała na tempie. Oprócz wskazanych ulic zabudowane zostały ulice Obrońców Westerplatte, Polanki, Grunwaldzka, Poczty Gdańskiej czy Hołdu Pruskiego.
Otwarta została linia tramwajowa, gdzie motorem napędowym były konie. Przetrwała jednak tylko sześć lat, czyli do tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego roku, gdyż nie była opłacalna, a przyczyną była lepiej działająca kolej. Rok później na pachołku został rozebrany, nadgryziony zębem czasu punkt widokowy, a zastąpiła go murowana wieża, z której można było oglądać pobliskie tereny.
W tysiąc dziewięćset siódmym roku Oliwa zyskała dostęp do morza, gdyż w jej granice weszło Jelitkowo, Żabianka i Przymorze. Chwilę wcześniej, bo w tysiąc dziewięćset pierwszym doprowadzono do Oliwy tramwaje elektryczne, a siedem lat później linię przedłużono o Jelitkowo. Gdy w maju tysiąc dziewięćset czternastego została wprowadzona numeracja linii tramwajowych, ta z Gdańska do Oliwy miała numer jeden. Cztery lata później powstały takie ulice jak Kaprów, Asnyka, Wita Stwosza czy Grottgera.
Ciekawą postacią w historii Oliwy był naczelnik gminy Herbert Kreuzburg, którego również tytułowano burmistrzem.
Wraz ze swoimi wspólnikami doprowadził do ruiny oliwską kasę gminną. Jako ciekawostkę można dodać, że ta znajdowała się w budynku obecnej poczty przy ulicy Stary Rynek Oliwski. Kreuzburg chciał w szybkim tempie zarobić duże pieniądze i zwyczajnie nieumiejętnie je zainwestował.
Konsekwencje dla Oliwy były jednak ogromne. Utraciła ona swoją samodzielność, zaś jej długi zostały pokryte z gdańskiego skarbca. W zamian terytoria Oliwy zostały włączone w jego obręb, co miało miejsce w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku.
W pierwszych dniach drugiej wojny światowej działacze polonijni w Oliwie zostali aresztowani, a władze niemieckie zakazały używania języka polskiego. Na terenie Dworu Szóstego został utworzony obóz jeniecki dla żołnierzy radzieckich. W marcu czterdziestego piątego podczas walk został zniszczony Pałac Opacki, gdzie stacjonowała nieduża grupa żołnierzy niemieckich. Ci mieli plany wyburzenia katedry wraz z klasztorem, ale szczęśliwie te się nie powiodły. Jako strategiczne miejsce została zniszczona wieża widokowa na pachołku, która, nie ukrywajmy, ale mogłaby zostać wybudowana ponownie w formie przedwojennej. Wiele cennych przedmiotów zostało zrabowanych przez żołnierzy radzieckich lub zwyczajnie zostały zniszczone. Cywile, głównie pochodzenia niemieckiego, byli zmuszeni w dużej mierze do opuszczenia domów, a ich miejsce zajęli nowo przybyli mieszkańcy przesiedleni z obszarów przedwojennej Polski. Przed wojną to miejsce liczyło około osiemnastu tysięcy mieszkańców, zaś po wojnie równie szybko ta liczba została osiągnięta.
I to by było na tyle, a już niedługo kolejne opowieści z Oliwy. Dziękujemy za wytrwałość i zapraszamy do polubienia i udostępnienia filmu. I jak mówiłem wcześniej, małe ogłoszenie.
Zdecydowaliśmy się na założenie konta na patronite kropka p l, gdzie dokładnie piszemy o podjęciu takiej decyzji. Jeżeli podoba Ci się nasza praca, która wymaga poświęcenia wiele czasu i środków, to zachęcamy do jej wsparcia. Link do naszego profilu znajdziesz w opisie tego filmu. Dziękujemy i do zobaczenia.